Tabloid podał nieoficjalną przyczynę śmierci Macieja Mindaka. Wstrząsające ustalenia. Doszło do tragedii. Maciej Mindak nie żyje. Chociaż okoliczności jego odejścia owiane są tajemnicą, jeden z tabloidów rzuca nowe światło na sprawę, podając szokującą, nieoficjalną przyczynę śmierci. Fani są wstrząśnięci. Maciej Mindak nie żyje. Maciej Mindak, znany ekspert nieruchomości i prezenter telewizyjny, zmarł nagle dwudziestego trzeciego lipca w wieku zaledwie trzydziestu ośmiu lat, pozostawiając po sobie ogromną pustkę. Informację o jego niespodziewanym odejściu przekazała rodzina za pośrednictwem mediów społecznościowych. Mindak, który siedemnastego września obchodziłby trzydzieści dziewięć urodziny, był powszechnie cenionym specjalistą w swojej dziedzinie. Z ogromnym smutkiem informujemy, że odszedł Maciej Mindak, ukochany syn, brat, tata, przyjaciel, wulkan pozytywnej energii. Człowiek o wielkim sercu i umyśle. Pozostawił po sobie nieopisaną pustkę i tęsknotę, napisano w oficjalnym komunikacie. Jego śmierć głęboko poruszyła zarówno widzów programów stacji H G T V i T V N Style, jak i całą branżę nieruchomości. Uroczystości pogrzebowe odbędą się ósmego sierpnia o godzinie czternastej trzydzieści na cmentarzu komunalnym południowym w Antoninowie, choć przyczyna śmierci pozostaje nieznana. Pod postami żegnającymi eksperta wylała się fala komentarzy pełnych żalu i współczucia. Ulubieniec wielu. Odejście Macieja Mindaka to ogromna strata zarówno dla branży nieruchomości, jak i dla świata mediów lifestyle'owych. Był cenionym ekspertem, a także inspirującym mentorem dla wielu młodych talentów wchodzących na rynek. Jego unikalna umiejętność łączenia dogłębnych analiz z przystępną formą przekazu zaskarbiła mu uznanie tysięcy odbiorców. Informacja o jego śmierci, tuż przed jego trzydzieści dziewięć urodzinami, które miał obchodzić siedemnastego września, wywołała lawinę setek komentarzy. Wśród nich znalazły się wzruszające słowa od kolegów z telewizji, takich jak krótka wiadomość od Krzysztofa Mirucia.
Brak słów. Gigantyczny smutek. Spoczywaj w pokoju. Podano nieoficjalną przyczynę śmierci Macieja Mindaka. Nagła śmierć trzydziestoośmioletniego Macieja Mindaka wstrząsnęła jego fanami. Według nieoficjalnych ustaleń dziennika Fakt jego odejście ma związek z tragicznym wypadkiem motocyklowym. Do zdarzenia doszło w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego lipca na skrzyżowaniu ulic Legionów i Lipińskiej w Wołominie. Ofiarą miał być właśnie Mindak. Według wstępnych ustaleń policji kierujący jednośladem marki Suzuki nie ustąpił pierwszeństwa prawidłowo jadącemu samochodowi osobowemu marki B M W. Kierowca motocykla w wyniku zderzenia doznał bardzo poważnych obrażeń i został natychmiast przetransportowany do szpitala. Niestety, mimo wysiłków lekarzy, jego życia nie udało się uratować. Mężczyzna zmarł w wyniku odniesionych obrażeń, podaje tabloid. Doniesienia wskazują, że Maciej Mindak był motocyklistą, który stracił życie w tym tragicznym wypadku. Informacja ta, choć niepotwierdzona oficjalnie, szybko obiegła media, głęboko poruszając społeczność jego fanów. Okoliczności zdarzenia na skrzyżowaniu w Wołominie pozostają przedmiotem dalszych ustaleń. Medycy prowadzili intensywne działania ratunkowe, poszkodowanemu założono kołnierz ortopedyczny i unieruchomiono kończyny. Rozsiane po chodniku części motocykla oraz widoczne plamy płynów eksploatacyjnych wskazują na wysoką energię zderzenia. Okoliczności zdarzenia bada policja, informuje z kolei Życie Powiatu na Mazowszu.